Siema wszystkim, Tomek z Longboardy.pl. Dzisiaj pokażę Wam dechę od Original Skateboards. Jest to Apex 37 Double Concave. Decha nieco mniejsza od 40 Apexa, którą już w innych filmach Wam pokazywaliśmy. Posiada grafę nanoszoną termotransferem, taką rękę Victorii. Długość tej dechy to 96 cm, szerokość 23,5 cm, a wheelbase tej desce można sobie regulować od 63,5 cm do 67 cm. Decha cała zalana, że tak powiem, włóknem szklanym. Jak widzicie, jest bardzo chudziutka, posiada trzy warstwy forniru i pomiędzy tym grube warstwy włókna szklanego zalanego żywicą, co czyni tą dechę bardzo uniwersalną, dosyć lekką i naprawdę super wytrzymałą akurat. Posiada malutki drop w tym miejscu i bardzo fajny taki concave głęboki, który pewnie trzyma stopy, jeżeli byście bombardowali górki. Z obu stron posiada kicktaile, także na wszelkiego rodzaju triki czy nawet manuale, stand-upy czy coś w tym stylu bardzo dobrze się nada. To, że jest mniejsza od 40, to wcale nie znaczy, że jest dla mniejszych osób. Bardziej jest ta decha po prostu freestyle'owa niż tak naprawdę downhillowa, freeride'owa. Chyba tyle o tej desce. Jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania a propos Apexa 37 albo innych desek, piszcie do nas, subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardypl.